Czy zastanawialiście się, co takiego użytkownika robota sprzątającego jak ja może zainteresować w robocie, nazwijmy to tradycyjnym, czyli ręcznym? Zapraszam Was do recenzji robota pionowego Dreame. Firma Dreame, producent wielu odkurzaczy pionowych. Ja dostałem do recenzji model T30, który, jak widzicie, jest wykonany naprawdę ładnie. Sądzę, że też to jest jedna z zalet tego odkurzacza, ponieważ nie ukrywajmy, często po prostu nie mamy miejsca w szafie, żeby taki sprzęt zawiesić. No i często jest na widoku, więc to, że jest ładnie zaprojektowany, to jest moim zdaniem wielki plus. Ale żeby nie być gołosłownym, to pokażę Wam poszczególne części tego odkurzacza, żeby po prostu pokazać Wam, jak to wygląda. Zacznijmy od naszej elektroszczotki. Wykonana jest naprawdę solidnie. Plastik nie jest jakiś tandetny, tylko naprawdę twardy. Mamy tutaj bardzo duży zakres ruchu. Możemy praktycznie sobie tą szczotką skręcać w różne strony. Kolor w większości szary, ale nasza szczotka tutaj jest koloru czarnego z czerwonymi akcentami, co wygląda naprawdę designersko moim zdaniem. I naprawdę fajnie się to prezentuje gdzieś tam na ścianie, kiedy sobie zamontujemy do naszej stacji ładującej. Jeśli chodzi o wymianę czy też czyszczenie naszej elektroszczotki, jest to bardzo proste. Po prostu odkręcamy tutaj zawleczkę i praktycznie nam sama wyskakuje. Jeśli chodzi o przyczepienie, to wkładamy i zakręcamy w drugą stronę. Kolejnym elementem jest nasza rura. Wygląda naprawdę fajnie w takim jakby karbonowym stylu, z takimi wzorkami. Tutaj dodatkowo mam końcówkę, która pozwala nam że tak powiem, wjechać pod różne trudne dostępne miejsca. Po prostu się zgina. Szkoda, że nie jest to po prostu tak w zestawie połączone jak w niektórych odkurzaczach, gdzieś tutaj na środku, żeby po prostu mieć łatwiejszy dostęp. Tutaj po prostu trzeba się do tego schylić. Niektórym może to nie przeszkadzać, mi troszkę przeszkadzało. Mamy tutaj napis. Czy innowacyjne? No to zobaczymy, że tak powiem, w sercu naszego odkurzacza. Nasz pistolet wygląda w ten sposób. Jak widać, cały szary z czerwonym przyciskiem. Fajne nawiązanie, powiem szczerze, do naszej elektroszczotki, którą, nie ukrywajmy, będziemy najczęściej używać. Jeśli chodzi o nasz panel sterujący, wygląda on w ten sposób, z funkcjami automatycznymi, właśnie włączyłem, automatycznymi, z funkcją Eco, Medium i akurat mam low battery, ale z funkcją Turbo. Jeśli chodzi o wagę tego urządzenia, to mi osobiście nie przeszkadza. Mogłem bez problemu manipulować. Jednak na przykład moja mama, którą pozdrawiam serdecznie, wzięła do ręki, powiedziała, że dla niej akurat troszkę za ciężki, więc tutaj są opinie podzielone. Aby uruchomić nasz odkurzacz, wystarczy, że naciśniemy język spustowy i wtedy działa. Akurat teraz jest w trybie auto, to pokazuje nam różne parametry. Jeśli nie chcemy trzymać, bardzo fajna sprawa, ponieważ klikamy górny przycisk i nasz odkurzacz będzie sprzątał, a my nie musimy trzymać palca na języku spustowym. Jeśli chcemy wyłączyć, po prostu klikamy jeszcze raz. Bardzo fajna opcja, niektóre odkurzacze tego nie mają, ten akurat ma, więc naprawdę to jest plus. Jak wiecie, ja lubię mieć wybór, tutaj ten wybór jest. Bateria. Bateria jest wyciągana, wystarczy, że klikniemy tutaj z jednej strony i troszkę mocniej wysuniemy. Więc jak nie chcecie zawieszać naszego odkurzacza do stacji ładującej, to możecie po prostu wyciągnąć i podłączyć normalnie do ładowarki, co kto lubi.
Zakładanie jest równie proste, trzeba tylko dobrze, dobrze tutaj wsunąć. O właśnie tak. Klika i jest wszystko na miejscu. Przycisk do zwalniania pojemnika teoretycznie jest w dobrym miejscu, mi natomiast to troszkę przeszkadza, bo jakbym chciał tak szybko opróżnić nasz pojemnik, to muszę, że tak powiem, użyć drugiej ręki. Fajnie by było mieć gdzieś ten przycisk w pobliżu, ale działa bardzo dobrze, bardzo dobrze na takiej sprężynce, więc tutaj praktycznie nie ma do czego się przyczepić. Jeśli chodzi o akcesoria, tutaj będziecie mieć podgląd zdjęcia. Ja nie będę wymieniał, bo w większości się niczym nie wyróżniają. No właśnie, w większości. Dlaczego tak mówię? Ponieważ jest szczotka, właściwie ssawka szczelinowa, która naprawdę się wyróżnia i można powiedzieć zdobyła moje serce. Dlaczego, to Wam zaraz pokażę na przykładzie. Ssawka szczelinowa już zamocowana, podłączyłem bezpośrednio do serca naszego odkurzacza. Tak samo możecie zrobić oczywiście z różnymi końcówkami. Możecie bezpośrednio przyłączać do odkurzacza, ale zrobiłem to dlatego, że chciałem Wam coś pokazać. Niby zwykła ssawka szczelinowa, ale no właśnie, ma dwa światełka LED, które naprawdę, ale to naprawdę pomagają w odkurzaniu gdzieś tam w zakątkach naszego domu, więc Dreame, robisz to naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o parametry naszego odkurzacza, to mam nadzieję, że kochana montażystka tutaj pokaże wszystkie parametry. A tymczasem, czy polecam ten odkurzacz? Moim zdaniem, jeśli nie macie wyboru między odkurzaczem sprzątającym, czy też robotem sprzątającym, a zwykłym odkurzaczem, to jak najbardziej bierzcie odkurzacz pionowy, bo to jest naprawdę fajna sprawa, przyjemność ze sprzątania jest naprawdę duża. Dreame, uważam, że to jest bardzo dobry zakup. W tej cenie mógłby być jednak troszkę tańszy. Ceny znajdziecie też tutaj. A tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku na SmartMe.